Kebab?
Tradycyjny kebab u, u, u Polaka. Tradycyjny.
<laughs>
Mi się podoba ogólnie u, u Polaka. Mi się podoba.
U Polaka to też jest, no, swojsko.
To jest, to, to, to łapie, tak? To łapie.
Pytałem się, że nie ma ograniczeń. Więc pisz, pisz ile, ile fabryka dała.
Ile można.
U Polaka, u Polaka.
Tak, tak.
Kebab tu jest.
Tradycyjny u Polaka kebab.
Kupcie go proszę. Smaczny, no.
I
<laughs> Zdrowej nie tuczy. Wcale.
Co się, co się dzieje w tej...
Od razu idzie. A w co idzie?
Co się dzieje?
W biodra.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że teraz przez całą mapę gry będzie ten napis leciał.
W bicek.
Tak. Ktoś, ktoś w mieszkaniu właśnie <laughs> patrzy się, jak przechodzi napis przez...
<laughs> A nie w brzuch.
I teraz tylko kolor zmieni. Wow.
Wow.
Ło.
Tak, o, gotycka, go, gotycka, no to
Tak?
Te czcionki.
Gothic? Nie, nie będzie widać, co jest, co jest, co jest, co jest
Jak
to jest takie
na Okej, to, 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 to kosztowało dziesięć.
ci się... Jak ci się... Jak ci się nie skraszuje komputer zaraz, to ja nie wiem. <laughs>
<laughs> A widzieliście, ile to kosztowało? dziesięć.
dziesięć.
Teraz, teraz się...
Nie tuczy wcale, od razu w bicek, a nie w brzuch czy, czy na dupę.
Co?
Pra, co nieprawda?
Podoba mi się, że w brzuch czy na dupę to jest akurat nad twoim lokalem.
Przecież bym ci nie, nie kłamał, nie, nie, że w internecie to wyczytałeś, ziomek, a sos jaki ci podać do tego, no.
Na brzuch czy na, na brzuch czy na dupę, to jest oficjalna nazwa twojego, twojego lokalu.
<laughs> Wszystko jest.